Układam szablony. Układam, orzeczenie, osobowa forma czasownika. Układam szablony. Układam. Ja układam. Podmiot domyślny. Nie wymieniam go, ale przecież forma świadczy o tym, że to ja układam te szablony. Więc powtórzę. Układam szablony. Podmiot domyślny, bo kto układa? Ja układam szablony. A szablony są już tylko i wyłącznie dopełnieniem. Kogo co? Szablony. Dopełnienie związane zawsze z orzeczeniem, tak jak okolicznik. Natomiast przydawka związana zawsze z podmiotem. Proszę bardzo, nasze szablony przydały nam się. Może wyjdzie nam jeszcze jedna choinka, ale popatrzcie, muszę przygotować jeszcze elementy do naszego dworku, bo potem będzie problem i nie będziemy mogli skleić naszego domu. I cóż, nie będziemy mogli powiedzieć, że jesteśmy wspaniałymi piernikowymi architektami. No cóż, więc spróbujemy dalej. Choinka, jeszcze jedna. Myślę, że ciekawy pomysł. Oczywiście choinka, jeżeli będzie lukrowana, to będzie na pewno czymś ciekawym. Więc jaka lukrowana choinka stoi w lesie? Choinka, jaka lukrowana przydawka stoi, orzeczenie, w lesie. Okolicznik. Uwaga, przygotowana. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Oczywiście liczebnik. Pierwszy szablon, drugi szablon, trzeci szablon, czwarty szablon. Liczebnik porządkowy. Pierwszy, drugi, trzeci. Oczywiście mamy mnóstwo elementów. Liczebnik nieokreślony. Możemy mieć kilkanaście elementów, możemy mieć kilka. Te liczebniki będą w zdaniu przydawką. Nasza przydawka bowiem ubogaca zdanie, ponieważ dodaje określeń. Lubimy przydawki, ponieważ przydawka powoduje, że nasz język staje się bogatszym, a nasze zdania stają się piękniejszymi, a nasze pierniki przez to stają się jeszcze piękniejszymi, ponieważ w nich jest smak, zapach dzieciństwa, kraj lat dziecinnych. On zawsze zostanie piękny i czysty, jak pierwsze kochanie. A to już Adam Mickiewicz.
I Pan Tadeusz. I Panem Tadeuszem pożegnam się z Państwem i z Wami, bo myślę, moi drodzy uczniowie, że razem z Wami wypiekają pierniki również Wasi rodzice, a inspiracja na pewno była Wasza. Taką mam nadzieję. Życzę wspaniałych wypieków.